Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne skorpiony. Moi drodzy, czytanie tygodniowe, czytanie na tydzień od dwudziestego do dwudziestego szóstego października. Podglądamy główne energie tego tygodnia, na co zwrócić szczególną uwagę, na co uważać, jakie rady, jakie wskazówki od kart. I moi drodzy, skorpion w tym tygodniu zaczyna sezon urodzinowy, więc wszystkim skorpionom, które w tym tygodniu obchodzą urodziny, wszystkiego najlepszego. Chciałam tutaj z miejsca Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Niech się spełniają oczywiście Wasze marzenia, niech cały czas towarzyszą Wam tylko dobre, pozytywne wibracje i dużo miłości. Nie tyle od ludzi, co od, do samego siebie, od, od samego siebie. Także drogie skorpiony, wszystkiego najlepszego z okazji e, urodzin. Także już nie gadamy, zaczynamy i tasujemy karty, podglądamy ogólną prognozę energetyczną e, tego tygodnia, taki szybki, skondensowany przekaz, e, jakie energie do Was idą, jak sobie poradzić z tymi energiami. I oczywiście przypominam, że czytanie jest ogólne, więc bierzcie tylko to, co się zgadza, tylko to, co z Wami rezonuje, a te energie, które poczujecie, że nie są Wasze, nie bierzcie ich na siłę, bierzcie tylko to, co się zgadza. Skorpion, energie tego tygodnia. Zaglądamy. Co tam u Skorpiona? Dobrze, i rada, i rada, którą sobie odsłonimy na koniec. I co tu u Skorpiona się wydarza? Jakie tu energie? <clears throat> Dobrze. No, ewidentnie, moje drogie skorpiony, wy w tym tygodniu na rozkroku, a takim życiowym, <laughs> jeśli to nie szpagat wręcz, słuchajcie. E, tutaj pokazuje mi się dosłownie rozkrok pomiędzy tym, co skorpion ma obecnie, tym, co zna, tym, co robi, z kim się spotyka, albo ma jakąś stałą relację, bo to mogą być oczywiście w różnych sferach, a tym, co było. Czyli rozkrok pomiędzy teraźniejszością a przeszłością. Mhm. Także nie wiem, skorpiony, albo coś lub ktoś niedawno wrócił do waszego życia z przeszłości, albo wraca w tym tygodniu i sieje trochę fermentu. Dosłownie, moi drodzy, tu jest wracająca przeszłość i być może trzeba będzie właśnie pogodzić pewne sprawy, które są dzisiaj, plus sprawy, które kiedyś się wydarzyły. Wiecie, mogą tu być jakieś powroty e, dosłownie ludzi, z którymi trzeba się dogadać, z którymi trzeba coś wyjaśnić. Mogą to być, i tutaj takie malutkie ostrzeżenie, zwróćcie uwagę, nie wiem, może sprawdźcie, czy nie macie gdzieś jakichś zaległości finansowych, czy przypadkiem gdzieś nie przyjdzie jakieś, nie wiem, upomnienie czy rozliczenie z poprzednich lat i trzeba będzie na przykład jakiś tutaj zwrot podatku i tak dalej, i tak dalej. Ale oczywiście może też, też być to w pozytywnym znaczeniu, ale wraca tutaj właśnie jakaś przeszłość, którą trzeba będzie się albo uporać w tym tygodniu, albo coś wyjaśnić, wiecie, postawić jakąś kropkę, a być może nawet pogodzić się Z tym, że czasami jednocześnie trzeba działać tu i teraz, czyli zająć się bieżącymi sprawami i jednocześnie zajmować się sprawami z przeszłości. Ale wiecie, możliwe, że pojawia się ktoś dosłownie z przeszłości miłosnej waszej, tak? Tej takiej romantycznej. No i wiecie, jak się pojawia, no to przywołuje te wszystkie emocje, te wspomnienia, ta taka nostalgia mi się tutaj pokazuje. No i być może u niektórych z Was też pojawia się dylemat, tak? Czy, czy wracać do tej osoby, która wraca, tak? Do Was, czy zosta- zostać tutaj, gdzie jesteście. Dosłownie, jeśli jest skorpion singlem i wraca ktoś z przeszłości, no to może mieć taki dylemat, czy zostać sobie tym singlem, czy spróbować jeszcze raz, tak? Czy, czy jednak zostać dalej tutaj, gdzie jestem. No jeśli ktoś jest już w relacji, tak, z takiej stałej, być może spotykacie się z kimś i pojawia się ktoś z przeszłości, też może tu być naprawdę też taki dylemat, czy zostać tutaj z tą osobą, którą jestem, tak, w tym związku, w którym jestem, czy dać szansę temu, co wraca. Dylemat, słuchajcie, dylemat i to duży. Mhm. Zobaczymy, jaka rada tutaj w ogóle jest, wiecie? Za chwileczkę zobaczymy. Tylko słuchajcie, jeszcze tu może być dla Was taka informacja w tym tygodniu. Tutaj w związkach, w relacjach, w nowych znajomościach może być nieprzyjemna sytuacja. Nie wiem, kto to robi albo będzie robił w tym tygodniu, czy to skorpion, czy wasza osoba, ale tu jest takie ciągłe porównywanie do czyjegoś ex, nie? Wiecie, te wszystkie, a mój były to, a moja była tamto i tutaj no, ktoś ewidentnie stoi jeszcze jedną nogą w starym związku. No i to nie jest przyjemne, to, to trzeba zatrzymać przede wszystkim albo tutaj porozmawiać, dlaczego ciągle mnie porównujesz, tak? Jeśli jeszcze sobie emocjonalnie nie poradziłeś z jakimś starym związkiem, starą relacją, no to co ty ode mnie chcesz, człowieku, prawda? Może być taka sytuacja. Jeśli chodzi o pracę, drogie skorpiony, to tutaj właśnie, wiecie co, takie możliwość powrotu, nie wiem, być może trzeba będzie się na nowo zająć jeszcze, jeszcze raz coś do poprawki z przeszłości, może jakiś projekt, który został zakończony, jakieś zlecenie, które zostało jakiś czas temu zakończone, ktoś się odzywa, jakiś klient, że coś trzeba poprawić, coś naprawić, tak, udoskonalić, albo możliwość, słuchajcie, powrotu na stanowisko, które już kiedyś wykonywaliście, albo nawet do firmy, w której kiedyś pracowaliście. Ale może też być taka oferta, słuchajcie, pracy, coś takiego bardziej dodatkowego. Wiecie, ktoś się gdzieś dowiaduje, że skorpion ma jakieś, e, jakiś fach z przeszłości, że nie wiem, jakąś umiejętność, e, gdzieś pracowaliście w jakimś zawodzie kiedyś i macie taką propozycję, żeby jeszcze raz tą umiejętność wykorzystać, tak? Nawet dodatkowo, nawet tak jednorazowo. Dosłownie mam tak pokazane, także drogie skorpiony, w tym tygodniu taki rozkrok, tak jak mówiłam, pomiędzy tym, co macie, a pomiędzy tym, co kiedyś było. I teraz pytanie, tak, czy z czegoś trzeba będzie zrezygnować, czy połączyć obie te sytuacje. Dobra rada, zobaczmy. Radę.
Ajajaj, no wybór, ewidentnie wybór, ewidentnie decyzja. Świadoma decyzja. To jest taka rada dla Was. To jest taki klucz w podejmowaniu tych decyzji, ewentualnie radzeniu sobie z tymi sytuacjami. Wiecie co, ta karta bardzo ładnie oddaje cały klimat tego tygodnia, tych energii tygodniowych dla Was. Bo tu jest dosłownie pokazany, też w tej energii, w tej jednej, tak jak tutaj w tych dwóch, dylemat pomiędzy właśnie tym, co mam i znam, a tym, co nowe, nawet jeśli już jest znane, bo kiedyś się już wydarzyło, tak? I dla Was jest taka rada, żeby się zatrzymać, drogie skorpiony, żeby zrobić sobie po prostu taki bilans, wiecie, zalet i wad każdej z tych opcji, każdej z tych sytuacji. I głównie w pracy, tu głównie w pracy, bo w miłości nie polecam, żeby łączyć obydwie te sprawy, tak, obydwie opcje, czyli dwie osoby naraz, tego nie polecam absolutnie, ale słuchajcie, w pracy bardzo możliwe, że jest możliwość połączenia tych opcji, tak, czyli ten stary fach, to stare stanowisko, stara umiejętność czasami może fajnie się przydać w teraźniejszości, tak, albo właśnie w formie jakiegoś dodatkowego zlecenia projektu. Ale ta energia mówi zawsze dla mnie jasno i Wam to powtórzę na ten tydzień, bo to jest jasna i konkretna rada. Nie decyduj, skorpionie, w pośpiechu, jeśli pojawią się faktycznie takie rozkroki pomiędzy przeszłością a teraźniejszością, ty się, skorpionie, po prostu zatrzymaj i słuchaj. Przede wszystkim wiecie czego słuchajcie? Wątpliwości, bo to jest karta właśnie takich wątpliwości i one ostrzegają albo uspokajają. Więc to jest troszkę na zasadzie, jeśli wiecie, że macie wątpliwości, jest tu ich sporo, ja tutaj wyczuwam, nawet już tutaj w tej energii. I słuchajcie, jeśli poczujecie te wątpliwości, to zatrzymajcie się w tym momencie i zwróćcie uwagę, jakie emocje dodatkowo towarzyszą tym wątpliwościom. Czy jest to spokój, czy jest to niepokój? Czy wy się boicie, czy jednak jesteście ciekawi tego, co się wydarzy, jeśli na, właśnie wrócicie do tego starego, tak? I tutaj będzie odpowiedź, moje drogie skorpiony, właśnie w tych dodatkowych emocjach, które będą towarzyszyły waszym wątpliwościom. Tak? Także mm, jeśli spokój, to macie odpowiedź. Jeśli niepokój, też macie odpowiedź, tak? Ale decyzje muszą zapaść. Jednak tu jest energia taka, która mówi, ta decyzja musi zapaść. Najlepiej, gdyby zapadła w tym tygodniu. Będzie raczej to konieczne, tak? Nie, trudno będzie uniknąć podjęcia tej decyzji, bo wiadomo, jeśli nie podejmiecie tej decyzji, to one się będą dalej snuły za wami, a po co? A po co sobie komplikować życie? Więc taki dosłownie zatrzymajcie się na tych wątpliwościach, zróbcie sobie taki bilans zysków i strat, no i ustalcie. Ustalcie albo sami ze sobą, e, tą decyzję, albo jeśli to dotyczy jakiegoś konkretnego człowieka, konkretnej osoby, która wraca, no to też ustalcie właśnie z tą osobą, która ma związek z tą decyzją. Także Skorpion w tym tygodniu na pewnym rozkroku, który e, trzeba będzie oczywiście rozwiązać, podjąć jakąś decyzję, co brać, czy zostawać tutaj, gdzie jesteście, tak? Czy jednak wracać do tego, co już znacie, bo to z jakiegoś powodu wraca. Ale to może być też taki, słuchajcie, powrót do waszego życia, zwłaszcza jeśli to będzie powrót jakiegoś konkretnego człowieka. Dla mnie to jest powrót po to, żeby coś wyjaśnić, żeby się tutaj dogadać, tak? Żeby coś uporządkować z przeszłości. Też mogą być takie sytuacje. Także trzymam skorpiony dla Was, za Was kciuki oczywiście, żeby te decyzje były podjęte z, oczywiście zgodnie z Wami, z Waszym sumieniem, z Waszymi potrzebami. No a jeśli, jeśli jest możliwość połączenia niektórych sytuacji, to żeby te łączenia, tak, dobrze się trzymały i, i wspierały siebie nawzajem. Także wszystkiego dobrego. Dobra, jeszcze dla Was klucz od aniołków, rada od aniołków na ten tydzień, moi drodzy. Daj się zainspirować. Dajcie się zainspirować. Być może, słuchajcie, ta przeszłość, która wraca, będzie dla Was taką inspiracją, że Wy możecie swoje umiejętności, czy tam jakieś emocje, które były związane z jakimiś relacjami, możecie je wykorzystać również w teraźniejszości. Więc być może właśnie ta przeszłość, która wraca, wraca po to, żeby Was zainspirować, że możecie zawsze te, mm, te emocje, te umiejętności i te wspomnienia też mogą być dla Was takim motorem napędowym na dzień dzisiejszy, tak? Także inspiracja przeszłości. Przeszłość, która może być dla Skorpiona inspiracją, żeby tym razem zrobić coś lepiej, dokładniej i nie popełniać błędów. Także życzę oczywiście wszystkiego dobrego, pięknego tygodnia i jeszcze raz wszystkim Skorpionom, które obchodzą urodziny w tym tygodniu. Wszystkiego najlepszego, moi drodzy. Trzymajcie się, ściskam, przytulam Was wirtualnie bardzo mocno. No i co, widzimy się, słyszymy niebawem. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!